Jak to mówi Artur, kochani, śniadanie królów. To jest śniadanie królów. Tylko trzeba jeszcze wymieszać, bo tutaj są płatki zanurzone w mleku. I to jest śniadanie królów. Dzień dobry, kochani. Dzisiaj mamy dzień sprzątaniowy. Zjedliśmy śniadanie. I w związku z tym, że dzisiaj się nigdzie nie wybieramy, chociaż Artur będzie później musiał wyjechać, ale tak na ze 3 godzinki, to ja po prostu będę robiła dalej swoje. I w związku z tym, że nie jedziemy na żadne jakieś takie we dwójkę, nie jedziemy we dwoje razem nigdzie, więc ja tutaj będę dokończać swoje rzeczy. To zabieramy się dzisiaj za robienie kompotu z jabłek, bo mamy bardzo dużo, oraz sprzątanie. Sprzątanie dzisiaj się biorę gruntownie za, słuchajcie, garderobę, za sypialnię, za łazienkę, za całą górę, a potem jak już zrobimy kompoty, to jak się tam już wszystko ugotuje, to biorę się tutaj za dół. Nie wiem, czy wszystko mi się uda dzisiaj zrobić, bo pewnie padnę, bo jest taki upał. Wczoraj było troszeczkę lżej, bo popadało, ale dzisiaj już jest skwar. No ale nic, damy radę. Ja jestem po prostu ubrana tak, wiecie, krótkie shorty, bluzka po prostu najluźniejsza, najbardziej przewiewna z bawełny, którą miałam, taka po prostu wręcz podkoszulka, ale tutaj chodzi o to, żeby się czuć jak najswobodniej. Jeszcze wcześniej tak z 40 minut poświęciłam na to, żeby kotki wyczesać na balkonie. Wyczesałam kotki, wszystkie, oczywiście nie były z tego zadowolone. No i co? Ja już tutaj wszystko posprzątałam, żeby mieć gotowe miejsce. Tutaj zaraz będę myła i kroiła jabłuszka. Artur będzie przygotowywał słoiki. No także zabieramy się do pracy, bo naprawdę przed nami bardzo pracowity dzień.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah.
Dziś, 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 dziś. Dziś, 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 dziś. Robimy kompoty! Na zimę. Macie kompoty na zimę, czy kupujecie na zimę? Kompoty. Czy w ogóle nie pijecie kompotów zimą? Myśmy pomyśleli, że z racji tego, że no... Nie będę tutaj mówił,
Nie jesteśmy w stanie zjeść po prostu, no.
bo to chciałem powiedzieć, no... Zresztą ze względów politycznych, ale <laughs> po prostu no robimy. Bo nie wiem, jak kompoty, ja ogólnie lubię też kompoty. I robimy kompoty, no i nie będę tutaj dalej tego...
Fajnie tak się zjada, nie? Do obiadku zimą, nie?
Nie będę tego rozmieniał na drobne, wiecie o co chodzi.
Komuś też fajnie jest sprezentować kompot.
Kompot ogólnie, polubiliśmy kompoty chyba, co?
Bardzo.
No.
Artur w tamtym roku sam robił z porzeczki.
No, a kompoty się bardzo przydają teraz. Różnie może być. Wracają stare czasy, wiecie jak...
Może nie być Coca-Coli <laughs> zimą.
Wiecie jakie moje rodzice kiedyś mieli zapasy weków? A wy mieliście zapasy weków? No w tamtych w PRL-u się robiło zapasy weków i to duże. Bynajmniej myśmy mieli duże zapasy weków. W razie czego, w razie W nic nas nie ruszało, nie? Bo były różne rzeczy i tam i marchewki i no różne najróżniejsze rzeczy, no rodzice wszystko do tego, do weków i heja do piwniczki.
Ziemniaki. U nas też było tak.
Także w razie czekajcie, teraz wam powiem dalej.
Tak, czy tak?
Ćłak, ćłak.
Ja się nie ożenię.
No i wtedy były zapasy weków, także no... No to co wam mam powiedzieć?
Prawda jest taka, że powiem wam, że jeszcze już długo, długo Artura rodzice nie żyli. My się wyprowadzaliśmy z Sopotu do Gdańska i jeszcze te weki były. Także weków było w tej piwniczce naprawdę ogrom.
Jeszcze są te weki.
Jeszcze są, ale to już Artur nie chce jeść, boi się.
Nie, po prostu no...
Jakieś konfitury są, słuchajcie, śliwkowe, jakieś grzybki w occie, różne, różne rzeczy. A to wiadomo, że z tym się nic nie dzieje, nie?
Akurat no jakoś tak nie wychodzi, składa się no. Też przyznam się, że takie co lepsze rzeczy, to ja też miałem tam wyjedzone im, nie?
No.
Ale mieli najróżniejsze rzeczy, naprawdę, byście nie pomyśleli. Mieli
Różne są tam rzeczy. Czasami to nawet, wiecie, patrzę na słoiki, nie wiem nawet, co to jest.
nawet skórkę cytrynową mieli.
Tak.
Mieliście skórkę cytrynową w piwnicy? Też w wekach?
No, takie czasy były, co bym wam mówić. Każdy, kto przeżył, to wie, że różnie mogło być, nie?
Wiecie, był swój ogród, swoje owoce, warzywa, wszystko, no to się...
Ale też z giełdy wozili, moi rodzice.
To z giełdy.
Tak, wozili z giełdy, no takie czasy, no co bym wam mówić, no dużo. Kumacie chyba to. Ale ci, co nie kumają, są młodsi, no to niech popytają starszych, no. Chociaż niektórzy lubili co innego, nie? Tam.
Kupować.
Inne rzeczy kupować. No, także my robimy. Czy jest to jakieś tam nawiązanie do czegoś? No to sami sobie już chyba wiecie, co. Także gar duży. A, my będziemy, jako przepis, my będziemy robić raczej tak, no, do smaku, nie?
Po swojemu. Te jabłuszka na przykład są bardzo słodkie. Bardzo, posmakuj. I tutaj nie trzeba będzie dużo cukru.
O.
No bo jabłko samo w sobie jest słodkie, więc wiesz, Artur, jak ty dasz do tego, no do tego cukru nie trzeba będzie praktycznie w ogóle.
Ty, jakie to jest słodkie.
To jest taka odmiana jabłek. Masz.
Ty, ale...
No, sam cukier.
Ty, co to jest?
Ten kompot nie potrzebuje cukru praktycznie. No taka odmiana słodkich jabłek. No.
Ale jaja.
No.
Ja akurat za jabłkami nie jestem, ale też byłem między innymi właśnie kompoty
Tak, żeby zjeść, chrupać to nie, ale kompot?
z jabłek, ze śliwek, a śliwki to wszelkiego rodzaju, grzybki, nie grzybki, ogóreczki, takie. Nawet konserwy mięsne były tam.
No.
I takie własnej roboty, takie jakieś takie tuszonki, nie tuszonki, czy jakby to tam nazwać. Także było tego troszeczkę tam.
Pokaż w piekarniku, co mamy na obiad dzisiaj, co wczoraj wieczorem zrobiłam.
Zaraz wam pokażę. Tutaj jest kurczaczek. W trumience sobie ładnie leży. Zaraz go zjemy.
Nie zaraz. Na obiad.
No w trumience sobie ładnie leży tam.
No leżę sobie w trumience.
W trumience. Jakie skojarzenie. Woda już coraz cieplejsza się robi. Tutaj
Także warto mieć 10-litrowy garnek, słuchaj.
10-litrowy garnek.
No.
Dobra, 10-litrowy garnek. I tyle mamy jabłuszek.
Praca czysta.
A i jeszcze chciałem wam powiedzieć, że my po prostu myjemy słoiki. My po prostu myjemy słoiki, ponieważ one będą zaraz pasteryzowane. A tam jest taka temperatura, słuchajcie, że tego przecież nic nie przeżyje. Żadna bakteria, ani żadna pleśń, nic.
Ale wiecie, te słoiki już są drugi raz myte, więc...
Znaczy ja ogólnie wychodzę z założenia, że nie ma co robić pod górę samemu i robić dwa razy czegoś, co wiecie, no przecież wiadomo, że nie umyjemy byle jak, nie?
Że tam, wiecie, muchy będą pływać i jeszcze inne coś tam. Po prostu się umyje, a później to się zalewa i tak gorącą wodą, a później to się i tak jeszcze pasteryzuje, to żadna siła tego nie ruszy. To także spokojnie, to się tam nie bójcie, wiecie. Bo tak oglądam czasami, nie?
No.
Ja bynajmniej, no nie wiem, no każdy ma prawo mieć swoje zdanie, ale oglądam tak niektórzy z tymi słoikami tam, a tak dezynfekują, a to jeszcze tamto.
Ważne, żeby gwint był suchy, ważne, żeby było wymyte płynem i ważne, żeby zakrętka była sucha.
Nie, no ja z takiego założenia wychodzę, nie ma co robić pod górę, wiecie. Raz, raz i zrobione i po wojskowemu, tak jak to Grigori mówił, nie?
I teraz co robimy?
Zaraz wam pokażę.
Tak ile? Pół słoika?
O, tak myszka robi.
A niedługo będzie z porzeczki jeszcze. O. Ja tak daję 3/4 słoika, tak.
O cholera, chyba będzie trzeba po słoiki jeszcze.
No mówiłam ci, że za mało będzie, a mówiłeś, że nie.
Ech.
Ale jeszcze mam zlewiek. Ale i tak będzie za mało.
To ja już biegam po słoiki. Dobra, to <laughs> musimy się rozstać.
Musimy się rozstać. No i kompociki ugotowane. Zaraz Wam powiem, ile wyszło. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. 13 szczęśliwych słoiczków z kompocikiem jabłkowym. No. Także to jest zrobione. I teraz no Artura już nie ma, a ja chciałam sobie odgrzać kurczaczka, on sobie zje jak wróci. I teraz tak sobie pomyślałam, że ja nie chcę mi się gotować ani ryżu, ani ziemniaków. Już jest tak gorąco tutaj, że po prostu szok od tego gotowania tych słoików, więc odgrzeję sobie, ukroję sobie kawałek. Chyba tę część i sobie skrzydełeczko też wezmę. I zjem sobie tylko z surówką, nie wiem z którą jeszcze, ale tu mam jeszcze ten miks sałaty, może coś z nim zrobię, a chociaż już dzisiaj zjadłam na śniadanie, więc chyba po prostu sobie zjem z tymi surówkami. Bo jest tak ciepło, że wiecie, no trochę głodna jestem, ale nie chce mi się już gotować, po prostu nie chce mi się już, tak tutaj jest nagotowane, mam wentylator włączony na maksa, a tutaj z każdych stron po prostu świeci słońce, więc nie chcę już bardziej gotować. No, także sobie zjem po prostu mięcho razem z surówką. Tutaj jest ten sosik, no ale sosik to wiadomo, jak nie ma ziemniaczków, no to sosik będzie może na jutro. Zobaczymy.
Tak sobie pomyślałam, że ze względu na to, że jest tak gorąco, to wycisnę pomarańcze, grejpfruty i przeleję do takiego dzbanka. Mam taki dzbanek, on ma litr i wstawię do lodówki. Będziemy sobie pić zimny. Tak sobie pomyślałam. No, powyciskane. Nie wiem, ile tutaj mam pomarańczy, ale bardzo dużo. Bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, tego jest no, ogrom. Ale wycisnęłam cały, aż z czubkiem ten dzbanek, czyli tu jest litr ponad, no bo kreska tam, gdzie jest litr, się wcześniej kończy. I jeszcze dla Artura wycisnęłam tutaj pomarańcze z dwoma grejpfrutami. Także na teraz do wypicia, bo ja za grejpfrutami nie przepadam, ja wolę sam pomarańczowy. No więc tak, możemy pić. Wkładam to do lodówki i poczekamy, aż się schłodzi troszeczkę.
Uruchamiamy nasze wideo. Tak podglądamy jak ten, halo, ten szpieg z krainy deszczowców. Kto tu jest? Szpieg z krainy deszczowców.
Pokompotowy spacer.
Myszka mówi, że jaki?
Kompotowy.
Pokompotowy. Po kompocie. Ale nie mylić z tym kompotem, no wiadomo. Wiecie jakim. Jest sielankowa atmosfera. Sielanka typowa. Raj. Ja ogólnie lubię filmować wodę. Ja mam ciągoty wodne. Mam ciągoty wodne. Tu coś będzie.
Dziś czeka nas wieczór pełen muzycznych emocji.
Właśnie.
Pamiętajcie jednak, aby pilnować bezpieczeństwa.
Usłyszał. Aha, no tak, film.
Zachowujcie odpowiedni dystans. Dezynfekujcie ręce. Zakrywajcie usta oraz nos. Dbajmy o siebie i innych. Dziękujemy.
Przynieść węgla babci.
Wspaniałego wieczoru.
Posprzątaj u dziadka. A w innych chorobach to już jest okej. Mamo! Mamo!
Nie ma. Ona zagoniła do domku.
Tak, one mają uciekać, bojać.
Mhm.
Mama pilnuje.
Chodź tam. Popatrz, one pytkami robią małymi.
No. Mama, zobacz, jak mama chroni, nie? Jakby co?
Tak. Ona mówi dzieciny.
Nie, nie podchodź, bo ona będzie bojała.
Gdzie ona tutaj jest? Mamo, płyną.
Tutaj?
No zobacz.
Jeju. Ale słodkie, nie? A ty znowu nieprzygotowany, nie masz płatków owsianych.
No tak. Mamo.
Mhm. Bierzemy jednego do domu? Ale czarny by patrzył, co? Taś, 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 taś.
Zbliżenie maksimum.
I co, misiu, powiesz?
A co chcesz? Pełno ludzi, ale nie będzie nic słychać myszka, bo wiatr jest i do głośnika wiatr wieje i szum będzie.
Ale się tu dzisiaj dzieje. Tak, ale zobaczcie, tutaj czekamy na jakieś występy.
Myszka czeka.
Są takie chwile, że się nie mylę.
Tak, myszka bo się nakręci do YouTube'a, żebyście widzieli.
Na kocyku macie trochę lepiej, Państwo, ale za to inne miejsce. Proszę Państwa, wydarzenie organizowane przez miasto Gdańsk, Gdański Archipelag Kultury i scenę muzyczną GAK.
I mam nadzieję, że ta poezja Państwa uwiedzie tak jak nas.
Find somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
No. Tam Edyta Herbuś gada z tyłu, w tle. Ja mówię do myszy, że taki...
Ja myślałam, że ona będzie śpiewała, a ona recytuje. No, także idziemy dalej sobie spacerować. Korzystamy z pięknej pogody, bo jest naprawdę piękna pogoda. Już jest taki, wiecie, 18, nie ma skwaru, jest tak w sam raz.
Myszka pracę domową odrabia.
Nie. To nie jest praca domowa.
Myszka odpisuje wam na komentarze.
Tak.
A przed chwileczką papierosa paliła.
<laughs> Tak, ja nigdy w życiu papierosów nie paliłam.
Naprawdę. No jak to paliłaś?
Mhm.
Jeszcze tutaj ten leży, niedopałek. Naprawdę. Tak wam pokażę. Żeby was nie straszyć sobą. <laughs> Potęga. Panie. Gdyby ten park rozbudować o sieć alejek, no to konkretnie mogłoby być. Tu alejki, tam gdzie strumyk płynie po drugiej stronie.
Pięknie tu jest.
Zrobić mostek taki na te chaszcze tam.
Naprawdę jest tak pięknie.
Potencjał jest. To mógłby być naprawdę mega park. Mega park. Naprawdę z dużą infrastrukturą i zapleczem gastronomiczno, Bóg wie jeszcze jakim. Także, no, jeśli ogląda nas jakiś wodziciel z Gdańska, że tak się wyrażę. No i teraz robimy tak. I tam mamy parę młodą. Para młoda robi sobie zdjęcia.
Mhm. Fontanna się... <laughs> Tutaj państwo starsi życzą wszystkiego dobrego młodej parze. Fajnie.
Darburg.
Fontanna tutaj na kolorowo zaczyna świecić. Nie wiem, czy pamiętacie zimą, jak tutaj we vlogu pokazywałam, byliśmy, jak było bardzo już ciemno. Teraz no jeszcze słabo będzie widać.
Ale będzie widać.
Ale troszeczkę tak, troszeczkę się może uda.
No i teraz popatrzcie. Po dobranocce już jest. I już idą, kaczuszki idą spać.
Dokładnie. 19:30, mama układa do snu.
I mama mówi spać, maluchy.
Tak. A tu pokaż, co się dzieje.
Już serduszko. I tu maluchy do spania są przygotowane. Oj.
Oj. Oj. No co teraz? Dziecko przestraszyło.
No dziecko przestraszyłem. Że to gołąbki.